Biorę udział w czarnym proteście, bo nie zgadzam się na to, żeby prawo w Polsce w kwestii aborcji zostało zmienione na bardziej restrykcyjne. Każda kobieta chce mieć prawo do jakby decydowania o swojej intymności i o swoich osobistych wyborach w kwestii ciąży.
Jak pani sądzi, czy ten dzisiejszy dzień przełoży się, wpłynie na decydentów?
Mam nadzieję, że tak, bo w każdym mieście odbywają się takie protesty. Jesteśmy dużą siłą w społeczeństwie, jest nas więcej niż połowa, więc mamy dużą jakby moc sprawczą i w związku z tym na pewno nas dostrzegą. Natomiast czy wezmą pod uwagę nasze zdanie, trudno powiedzieć. Zobaczymy. Czas pokaże.
Jeśli, jeśli nie, czy ym, planuje pani może organizację kolejnych protestów w Suwałkach?
Skrzyknęłyśmy się ad hoc dosłownie cztery czy pięć dni temu, więc trudno powiedzieć tu o planowaniu kolejnych protestów. Ale jeżeli ta ustawa, która jest w tej chwili w pracach w komisji, będzie dalej procedowana i trafi z powrotem do Sejmu na głosowanie, na pewno cała Polska wyjdzie na jeszcze większe protesty. I to nie będzie tak jak dzisiaj dwieście czy trzysta osób, tylko wyjdzie kilka tysięcy.
Dlaczego biorą panie udział w tym proteście?
E, Bo to jest słuszna sprawa bardzo. I wyrażamy w ten sposób swoje poglądy. Tylko z zaznaczeniem, że nie jesteśmy za aborcją, a za uwzględnieniem praw kobiet po prostu w Polsce.
Wyszłyśmy dlatego, że chodzi tutaj o to, że powinnyśmy mieć wybór. Wszystkie jesteśmy matkami, żadna z nas nie jest za aborcją, ale każda z nas uważa, że to jest sprawa naszego sumienia i naszego ciała.
Ponieważ to jest niesprawiedliwe, że kobiety mają e, mniejsze prawa i że rząd się pcha w nie swoje sprawy.
I to nie jest tylko sprawa kobiet. Mężczyzna też powinien wyrażać swoje.
Tak, dokładnie, ponieważ e, też bierze udział w e, codzienności, tak? I moim zdaniem to jest wszystko nie fair, dosłownie. Kobiety powinny mieć też e, swoje prawa i równouprawnienie. Jest coś takiego, istnieje i moim zdaniem powinno być e, więcej, więcej e, ruchu dla kobiet, tak? Bo jeżeli dziecko będzie chore, to nie tyle c- jak rodzice będą się męczyć, to i jeszcze dziecko będzie się strasznie męczyło.
Ponieważ zwolnili mnie z lekcji, w sumie nie miałem co zrobić z życiem. Nie jestem aż tak bardzo za, e, za aborcją. Bardziej jestem przeciw zaostrzeniu z- zmian, e, ale po prostu zwolnili mnie z lekcji, byłem sobie w McDonaldzie, to przyszedłem, nie?
Wie pani, to jest głupota, bo kto zechce urodzić, to urodzi dziecko. I bez żadnych strajków. Na, na tym.
Czyli pani nie podoba się ten protest?
No oczywiście, no proszę pani, ja miałam pięciu, wychowałam, urodziłam i dzieci zdrowe i, i żyją. No po co to takie o, po ulicach? Na, na to, to wszystko P O to rządzi. Na, na tym.
Bo, bo tutaj to jest norm, normalne ludzie, co, co w tym PiSu. I Kaczyński dobrze robi, bo dał dla, dla tych matek po pięćset złotych, bo my tego nie mieliśmy, co teraz mają. Matki jeszcze idą i strajkują, o po ulicach chodzi, czego to?
Ja uważam, że mamy prawo wyboru i e, przez takie, przez takie właśnie protesty możemy pokazać, że, mm, że e, chcemy, e, chcemy dokonywać wyborów. Jeżeli będziemy chcie, chciały urodzić dziecko, no podam prosty przykład, że jeżeli dziewczyna e, została zgwałcona, tak, e, no to chyba to nie jest, to nie jest z jej winy, tak? Bo zdarzają się różne przypadki i jeżeli dziewczyna po prostu wie, że nie jest w stanie wychować tego dziecka, tutaj żadne uchwały pięćset plus czy cokolwiek nic takiego nie pomoże, tak? Jeżeli dziewczyna nie czuje się na siłach, to, to po prostu powinna dokonać aborcji, jeżeli powinien być dozwolony w takich przypadkach, tak uważam przynajmniej.
Ja uważam, że jest to niewątpliwy komfort dla kobiety, kiedy ma możliwość też zdecydowania o tym, co się dzieje z jej ciałem, ponieważ nie, nie każdy jest na siłach. Po prostu jeżeli dziewczyna zostanie zgwałcona i czuje się na siłach urodzić dziecko, to wspaniale, może je oddać. Jest tyle rodzin, które czeka na dziecko, a nie może mieć tego dziecka. Ale jeżeli nie dość tego, po, poza tym, że została zgwałcona i to jest dla niej bardzo ciężkie i musi jeszcze podjąć decyzję a propos dziecka i to dla kobiety też nie jest łatwe na pewno dokonać aborcji i to jest, uważam, że to jest jednak potrzebne, żeby kobieta miała tą możliwość wyboru. I tak na dobrą sprawę to tak naprawdę jest chyba najważniejsze. I ja osobiście nie jestem za aborcją, ja bym nie usunęła swojego dziecka, ale nie każdy czuje się na siłach psychicznie po prostu. I uważam, że jeżeli wiadomo, że dziecko i tak urodzi się martwe, to, to jeszcze tylko ściąga kobietę w dół i jest jej jeszcze ciężej. I myślę, że państwo powinno jej pomagać, a, a nie jeszcze powodować, że będzie czuła się gorzej.
Uważam, że ten protest jest taką walką o, o komfort psychiczny kobiety po prostu i dlatego zebrało się nas no, stosunkowo dużo jak na nasze Suwałki, tak? No i uważam, że to jak najbardziej jest korzystny dla nas, dla kobiet protest po prostu.